Ciekawe, czy mieszkańcy Chróściny Opolskiej, Skorogoszczy i Domecka wiedzą, że historia tych miejscowości związana jest z rodem pochodzącym z Hiszpanii, Verdugo.
Tak, nazwisko od razu już mówiące, że to nie śląskie, ani polskie, ani niemieckie, de Verdugo. Ród przybył tutaj, można powiedzieć, w służbie cesarskiej.
Mówi pan doktor Arkadiusz Kuzio-Podrucki, historyk.
Pochodzą z Katalonii. Jeden z przodków, wiadomo, Hiszpania była częścią Imperium Habsburskiego. Służył wiernie królom hiszpańskim i w samej Hiszpanii, a także w Niderlandach, które były częścią należącą do hiszpańskich Habsburgów. Kolejny z de Verdugo nie zmienił dynastii, nadal wiernie służył Habsburgom, ale później austriackim. Przeniósł się więc do Imperium Habsburgów czesko-węgierskiego i razem z nimi osiadł w Czechach. Tu między innymi nabył dobra, czy stał się właścicielem dóbr Dołpow. I kolejnym etapem ich wielkiej podróży po Europie był właśnie Śląsk. Co wydaje się naturalne, jeśli pamiętamy, że Śląsk od XIII wieku był częścią Królestwa Czech. Przybywszy tutaj do Królestwa Czech, związali się z rodziną Colonna Fels, była to rodzina pochodzenia tyrolsko-włoskiego i poprzez koligację z tą rodziną odziedziczyli dobra na Górnym Śląsku wokół Tworoga, Świbia i Wiśnicza. Później nabyli również właśnie trzy wspomniane miejscowości: Chróścinę, Skorogoszcz i Domecko. Hrabiowie de Verdugo nie tylko kupowali swoje kolejne włości, aby poszerzać swój majątek, ale również inwestowali w ten majątek i działali dla swoich poddanych. Między innymi ufundowali parafię w Kotach, a następne pokolenie wybudowało wspaniały kościół. Koty to miejscowość niedaleko między Tworogiem a Wielowsią na Górnym Śląsku. I ten kościół, wspaniała perełka barokowej architektury, istnieje do dzisiaj. Dzieje śląskie tej rodziny są niezwykle krótkie, bo to zaledwie trzy pokolenia. Przy czym ostatni z rodu, hrabia Franciszek Karol, miał niezwykle mało szczęścia. Lubił polowania. Wyruszył na jedno z polowań ze swojej głównej rezydencji w Tworogu do okolicznych lasów w kierunku takiej niewielkiej miejscowości Mikołeska. No i niestety miało to być jego ostatnie polowanie w życiu. Do zamku już nie zdołał wrócić. Ksiądz wezwany pośpiesznie dał mu ostatnie namaszczenie, ostatnie sakramenty. Do zamku przywieziono niestety tylko już szczątki ciała zmarłego hrabiego, który został pochowany w swojej krypcie rodowej w Wiśniczu w Świbie.
Zmarł na skutek zawału, czy postrzelony został przypadkowo?
No właśnie. No więc właśnie nie. Otóż nie. Śmierć była tak nagła, że od razu zaczęto podejrzewać coś niecnego. I co się okazało? Otóż wiele dziesiąt lat później miejscowy proboszcz zapisał w kronikach parafialnych, iż o śmierć młodego hrabiego oskarżono jego matkę.
Oskarżano ją, że to ona właśnie otruła go, powodowana miłością do swojego późniejszego drugiego męża von Schacka. Zresztą, co się okazało, no właśnie część dóbr de Verdugo wróciły do rodziny Kolonów, a resztę dóbr, którą de Verdugo kupili, przeszła na drugiego małżonka owej niecnej kobiety, barona von Schacka.
No ale zupełnie pewni tego nie jesteśmy, nie możemy być.
No niestety nie mamy żadnych dokumentów poza słowem owego tworowskiego proboszcza.